Można śmiało stwierdzić, że specjalnością Junoszy byli Żydzi, szczególnie małomiasteczkowi i wiejscy, choć i Żydzi warszawscy znaleźli u niego poczesne miejsce. Patrz choćby pająki. Najbardziej udanie opisywał Szaniawski tych Żydów, którzy ciągle jeszcze chodzili w chałatach, ewentualnie zostali częściowo ucywilizowani, czyli posługiwali się językiem polskim o bardzo specyficznej składni. Przywołajmy na przykład słowa Jutki, krawca, bohatera opowiadania Łaciarz. Nikt mi nie kazał, tylko widzi jegomość. Każdy człowiek potrzebno żyć. Krawiec też musi żyć trochę, a jak on chce żyć, to nie może spać, a jakby chciał spać, to by nie mógł żyć. To jest bardzo prosty interes. Na pierwszy rzut oka Junosza może się wydawać typowym przedstawicielem dziewiętnastowiecznych polskich pisarzy, którzy przybliżali swoim czytelnikom bohaterów żydowskich, różniących się od chrześcijan przede wszystkim mową, gestykulacją i sposobem zachowania. Problem w tym, że zachowania te mógł zaobserwować w tamtym okresie właściwie każdy, gdyż tereny dawnej Rzeczpospolitej zamieszkiwała ludność, której około dziesięć procent stanowili właśnie Żydzi. Największą zasługą Junoszy było to, że chciał tych polskich Żydów rzeczywiście poznać. Po to właśnie nauczył się żargonu, na który dziś mówimy jidysz. Znajomość języka pozwoliła mu na spolszczenie kilku utworów żydowskich i przybliżenie ich szerszej publiczności. Do tych utworów zaliczane są te autorstwa Szaloma Abramowicza zatytułowane Don Kichot Żydowski i Szkapa. Poza tym jego osobiste doświadczenia wynikłe z prób prowadzenia rodzinnego gospodarstwa w Woli Korytnickiej na Podlasiu, z czego zostały mu jedynie długi spłacane do końca życia. Warto tu podkreślić, że długi zaciągnął u żydowskich pożyczkodawców, których postacie posłużyły mu potem wielokrotnie przy budowaniu narracji w kolejnych utworach literackich. Znany na przełomie wieków dziewiętnastego i dwudziestego publicysta i wydawca Teodor Jeske-Choiński, znawca poruszonej problematyki i nieprzyjaciel narodu żydowskiego, napisał: Junosza znał doskonale sztuki i sztuczki nie tylko pająków męskich, lecz także żeńskich. Piękna Małka Fiszowa, Czarne Błoto, właścicielka oberży pod Zielonym Łabędziem, ubierająca się do geszeftu starannie, nie dotykająca rozmyślnie takich towarów, które by mogły splamić jej paluszki, zdobywająca się nawet na kokieterię i uprzejmość, jest takim samym pająkiem, jakim jest najbrudniejszy faktor. Należałoby się spodziewać, iż wyborny znawca szachrajów żydowskich zerwie mocną, bezwzględną, karzącą ręką zasłonę z ich szkodliwej działalności, której skutki odczuwał sam na sobie. Tymczasem nie słychać w jego nowelach i powieściach żydowskich nigdzie potężnego głosu dzwonu alarmowego. Czuwajcie i brońcie się. Zamiast wzywać swoje społeczeństwo do samoobrony, bawił się Junosz, Junosza przewrotnością i podłością swoich Icków, Mośków i Abramków. W jego nowelach, monologach i powieściach żydowskich nie grzmi sprawiedliwy gniew, nie huczy przekleństwo, nie zgrzyta pesymizm, nie przelewa się żółć. Jeżeli tu i ówdzie błyśnie łza, to wstydliwa, pod powieką ukryta łza. Jeżeli odezwie się skarga, to zawsze taka cicha, jak westchnienie, nie naprzykrzająca się nikomu. Koniec cytatu. Zdanie Jeske Choińskiego, że Junosza nie był antysemitą, podzielał również Józef Rurawski. Junosza nie potępiał Żydów w ogóle, lecz tylko lichwiarzy wyzyskujących swoich dłużników. Potępienie to, wbrew intencji autora, rozciągnięte zostało za sprawą niektórych recenzentów na całość społeczności żydowskiej. Dodać tu trzeba, że także we współczesnej nam literaturze naukowej pojawiają się sądy o rzekomym antysemityzmie Junoszy. Na przykład Natalia Krynicka napisała, że w późniejszych latach Junosza jeszcze bardziej zbliżył się do obozu antysemickiego, a jego powieść Pająki, obrazek z życia warszawskiego z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego czwartego roku i Czarne Błoto, Pająki wiejskie z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego piątego mają wyraźną antyżydowską wymowę. Zdanie powyższe jest nadużyciem wynikły z zainteresowań badawczych Natalii Krynickiej, zawodowo związanej z Medem Library w paryskim Centrum Kultury Jidysz. Aby wyrobić sobie zdanie o poglądach Szaniawskiego, warto przypomnieć niemal kompletnie nieznaną, wspomnianą już wyżej spolszczoną książkę Szaloma Abramowicza pod tytułem Podróże Beniamina trzeciego, która okazała się w języku polskim pod tytułem Don Kichot żydowski, szkic literatury żargonowej. We wstępie do niej Junosza tłumaczył, dlaczego podjął się przybliżenia literatury żargonowej polskim odbiorcom. Mieszkając na jednej ziemi, powinniśmy znać się bliżej. Koniecznie, a czyż się znamy? Bynajmniej. Społeczeństwo nasze zna faktora, kupca, rzemieślnika, lichwiarza, ale Żyda nie zna. Nie zna go takim, jakim on jest w domu, w szkole, w towarzystwie swych współbraci, w bożnicy. Żyd z chrześcijaninem spotyka się na targu, w kramie swoim i tam tylko w ogóle, gdzie indziej o jakiś interes. Interes się kończy i Żyd znika w swoim domowym zaciszu, które od chrześcijańskiego społeczeństwa oddziela mur chiński. Religia Język, przesądy oddzieliły od siebie te dwie warstwy ludności, a oddzieliły w ten sposób, że spoza owego muru Żyd doskonale widzi chrześcijanina, zna na wskroś jego życie domowe, jego słabości i wady, a sam jest przez swego sąsiada nieznany. Przyczyny takiego stanu rzeczy są co najmniej dwie. Po pierwsze, społeczność żydowska była zamknięta przed światem zewnętrznym, czyli w tym przypadku na sąsiadów zamieszkujących dawne ziemi Rzeczpospolitej. Najłasniej wytłumaczył to bohater nowelki Cud na Kirkucie z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego roku Berek Guzik. Mówił on: Ny, co ja mam powiedzieć? Nie każda rzecz da się opowiedzieć, nie każda da się powtórzyć i nie z każdym człowiekiem pasuje o takim interesie mówić. Państwo trzymają się swojego zakonu, my Żydy swojego. Na co jeden drugiemu ma zaglądać do głowy? Zamknięcie przed światem zewnętrznym bardzo ułatwiało to, że Żydzi w przeważającej większości nie znali języka kraju ich goszczącego już od ponad pół tysiąclecia. Dopiero tacy ludzie jak Klemens Junosza próbowali przybliżyć ten zamknięty świat szerszej publiczności spoza kręgu żydowskiego. Odkrył on w tym zamkniętym świecie ludzi o charakterach tak różnych, jak w innych nacjach. Byli ludzie poczciwi, nikczemni i tacy, którzy mieścili w sobie trochę jednego i trochę drugiego w różnych rzecz jasna proporcjach. Zerknijmy na chwilę do noweli Froim i wypowiedzi tytułowego właściciela Austerii. Pan Bóg stworzył wszystkich ludzi z ziemi i nawet pierwszego człowieka kazał nazywać syn ziemi. I od Pana Boga pochodzi każdy zakon i każda religia. I od Pana Boga jest przykazanie, żeby człowiek żył uczciwie w takim zakonie, jaki jemu Pan Bóg dał. Od jednego Pana Boga mamy życie i śmierć, szczęście i nieszczęście, bogactwo i głód. Wszystko od jednego Boga mamy, bo nie ma dwóch bogów, ani dużo bogów. Tylko jeden jest Bóg dla wszystkich zakonów i wszystkich ludzi. Pański dziadek to samo powiadał i nigdy nie pogardził Żydem. On pogardził tylko oszustem, szachrajem, złodziejem, rozbójnikiem, ale kiedy miał za co pogardzić, to nie pytał, czy on Żyd, tylko gardził tym człowiekiem, łajdakiem gardził. Pański dziadek miał wielki rozum i wielkie serce. Znać po tych słowach, że Froim to myśliciel i człowiek poczciwy, który potrafił wyjść spoza tego wielkiego muru, za którym tak chętnie kryli się Żydzi. Równie poczciwy jest i szalony nieco w swych rozmyślaniach wspomniany Berek Guzik, jak i Jutka Silberknopf przedstawiony w noweli Łaciarz. Jutka to krawiec wędrowny, który wyparty ze swych rodzinnych Łosic przez wprawniejszego rywala podróżuje po okolicznych wioskach i folwarkach, biorąc każde zlecenie, by wyżywić siebie, żonę i gromadkę dzieci. Takie życie wymuszało na nim dosłownie pracę we dnie i w nocy. Spotykamy Jutkę właśnie podczas szycia odświętnych ubrań dla rodziny pana Onufrego, drobnego szlachcica. Kilka wypełnionych pracą nocy spowodowało, że zasnął przy drodze prowadzącej do rodziny i szabasowej kolacji.
Znalazł go śpiącego wracający z zaprzęgiem do miasta pan Jacenty. Ale żeby tak zaś paść przy drodze, jak nie człowiek, rzekł jakby sam do siebie ekonom, to dopiero. Proszę jegimości, odpowiedział Jutka, między nami jest takie gadanie, co kura nie ptak, koza nie bidło, a krawcy nie ludzie. Jak to nie ludzie? A cóż ty jesteś? No, niby uni ludzie, a nie tak jak ludzie, krawcy tylko. Ale baj baju, będziesz w raju. A któż ci kazał, żeby, panie dzieju, cztery noce nie spać? Nikt mi nie kazał. Tylko widzi jegimość. Każdy człowiek potrzebno żyć. Krawiec też musi żyć trochę. A jak on chce żyć, to nie może spać. A jakby chciał spać, to by nie mógł żyć. To jest bardzo prosty interes. Uczciwy Żyd, prawda? Pracowity. I muszę tu podkreślić, wielu takich przewija się w spuściźnie literackiej Klemensa Junoszy Szaniawskiego. Trafiła tam także również jeszcze jedna grupa społeczna, która kieruje się własną moralnością. Dziś nazywamy im podobnych pożyczkodawcami. W czasach Junoszy mówiono na nich lichwiarze. Można ich było znaleźć wszędzie, gdzie mogli uprawiać sztukę pomnażania pieniędzy. Byli na wsi i w mieście. Potrafili oni w drugiej połowie dziewiętnastego wieku operować technikami, które są stosowane także i dzisiaj, takimi jak konsolidacja długu. Taką specyficznie rozumianą konsolidację znaleźć możemy w nowelce Żyd na wsi. Głównymi jej bohaterami są chłop Maciej Łomignat i dzierżawca karczmy Mendel Kwiat. Maciej lubił pić dużo, płacić czym nie miał i konto jego wypisane na czerwonej szafie doszło do imponującej długości. Mendel chciał wykorzystać słabość Macieja do mocnych trunków i zarobić przy tym kilka rubli. Jako że zbliżał się termin zapłaty podatku w wysokości dziesięciu rubli, złotych cztery i grosy osiemnaście, Maciej umyślił sobie pożyczyć pieniądze od innego Żyda. Mendel nie chciał o tym słyszeć i sam zaproponował pożyczkę, która miała objąć i te dziesięć rubli z kawałeczkiem, i należność za skredytowaną wódkę, czyli dwanaście rubli. Jakby nie rachować, stanowiło to sumę dwudziestu dwóch rubli z kawałeczkiem. Tymczasem Mendel zastosował inną technikę znaną w dzisiejszej ekonomii, czyli kreatywną księgowość. Zresztą warto posłuchać, jak do tego doszło. Ha, skoro spieszmy, to spieszmy. Niech Mendel dają pieniądze i... Jak to pieniądze? Ano chcieliście przecie. Obiecałem, ale najpierw trzeba obrachować, a potem rewers napisać. Bo widzicie, Macieju, że ja jestem dla was jak rodzona matka. Na moje sumienie. Uważajcie no, według tego jak my oba rachowali, to wy mnie winni za wódkę czternaście rubli.
Trzynaście jeno. Już kręcicie. Aj waj. Jaka u was pamięć? Całkiem zepsuta pamięć. Mnie się należy czternaście. A dla okrągłości będziemy rachowali dwadzieścia. Co? Dwadzieścia. Nie chcę. Za co mamy rachować dwadzieścia? Niby to wy przez miesiąc nie wypijecie za sześć rubli gorzałki? Ha, no może się taj wypije. Ny, to nie lepiej mieć zapłacone z góry? Tak to przychodzicie i musicie prosić, żeby wam zborgować, a jak już naprzód będzie zapłacone, to możecie w każdej chwili przyjść i krzyknąć. Dawaj, wiele wam się podoba. Zabdy to wielka wygodność jest. Ha, to i dopiszcie, jeno abym ja zawdy gorzałkę miał na każdy moment. Ny, ny. Co się macie boić? Będzie stojało na piśmie. Teraz na podatek wy potrzebujecie też piętnaście rubli. Nie piętnaście, jedno dziesięć, złotych cztery i groszy osiemnaście. Ja wiem, ale dla okrągłości to trzeba pisać piętnaście, a mnie za procent też piętnaście. To będzie całe paradę pięćdziesiąt. I tak to się właśnie odbywało według strony polskiej, która dziś jest wrzucana do jednego worka z całą resztą opisujących te niewygodne dla strony żydowskiej sprawy. Po co o tym mówić? To się nie mieści w żadna rubryka. Czy potrzebne jest przypominanie postaci niemal zapomnianych polskich twórców? Szczególnie takich, którzy niemili są dla całkiem licznej części mieszkańców naszego pięknego kraju? Wierzę, że tak. Rzecz jasna, przypomniane tu postacie literackie nie wyczerpują listy bohaterów wiary mojżeszowej, których umieścił na kartach swoich utworów Junosza. Bijąc się w piersi, muszę zaznaczyć, że można by tutaj powiedzieć o co najmniej kilku następnych. Mam nadzieję, że uda się jeszcze powrócić na naszym kanale do świata tych wielowiekowych sąsiadów, który tak udanie przybliżył nam ten niesłusznie zapomniany pisarz. Na zakończenie tego nagrania przypomnę jeszcze raz, że Junosza zyskał uznanie i popularność nie tylko jako niezrównany w swoim czasie znawca świata żydowskiego, ale też kronikarz życia drobnej szlachty, prowincjonalnej inteligencji i włościan. Tę część jego twórczości spróbuję przybliżyć w kolejnym nagraniu poświęconym Klemensowi Szaniawskiemu. Tymczasem dziękuję za uwagę. Czołem.